Obiecałem Wam ostatnio, że w kolejnym odcinku pokażę Wam auto nie będące ani Fordem, ani Hondą. A żeby ten niejaki debiut wypadł w pełni okazale, pokażę Wam auto wyjątkowej urody i jednocześnie auto najlepiej sprzedające się w swojej klasie. Będzie to Mazda MX-5 czwartej generacji z 2016 roku. Krzysztof Kopik, Uzywane jak Nowe TV. Zapraszam na kolejny odcinek. Na świecie sprzedano już ponad milion egzemplarzy Mazda MX-5, co tak jak już wspomniałem, czyni ją najlepiej sprzedającym się roadsterem na świecie. Nasz egzemplarz to czwarta generacja tego modelu o oznaczeniu ND. Produkowana jest od 2015 roku, a od poprzedniej generacji, czyli NC, jest mniejsza i lżejsza. Nasze auto ma 391,5 cm długości, 191,8 cm szerokości, a także 123 cm wysokości. Waży 1000 kg, czyli o 100 kg mniej niż poprzednia generacja. Powiedzmy sobie szczerze, w tym aucie bagażnik nie jest najważniejszy, choć mamy tutaj 130 litrów. Spokojnie zmieścimy tutaj dwie walizki kabinowe. Bagażnik możemy otworzyć za pomocą pilota, ale mamy też przycisk tutaj na dole. Może trochę za nisko. Bagażnik wygląda tak. Mazda MX-5 zdobyła wiele nagród, m.in. tytuł World Car of the Year 2016. W pokonanym polu pozostawiła m.in. Audi A4 oraz Mercedesa GLC. Zdobyła także tytuł World Car Design of the Year 2016 i po raz pierwszy w historii zdarzyło się tak, żeby to samo auto zdobyło te dwie nagrody jednocześnie. Nasz model posiada benzynowy silnik dwulitrowy SKYACTIV, czterocylindrowy i wolnossący, który ma 160 koni mechanicznych. Mazda MX-5 możecie spotkać także z podstawową jednostką napędową, która ma 1,5 litra pojemności, a także 131 koni mechanicznych. Obie te jednostki współpracują z manualną sześciobiegową skrzynią biegów, która posiada krótkie i szybkie przełożenia. Nasz model z silnikiem dwulitrowym rozpędza się do ponad 200 km na godzinę, a przyspiesza do setki w niewiele ponad 7 sekund. Samochód jest zaprojektowany zgodnie ze stylistyką Kodo. Sylwetka auta, tak jak i wykończenie wnętrza, zdecydowanie mogą się podobać. W aucie zastosowano m.in. reflektory w technologii LED z przodu, 17-calowe felgi lub 16-calowe w wersji z silnikiem 1,5 litra, a we wnętrzu skórzaną wielofunkcyjną kierownicę, za pomocą której możemy sterować tempomatem, telefonem, komputerem pokładowym oraz systemem multimedialnym, którym możemy sterować także za pomocą joysticka, który został umieszczony pomiędzy fotelami. Auto zostało wyposażone także w 9 głośników renomowanej firmy Bose, w tym po dwa w zagłówkach przednich foteli, a także w 7-calowy dotykowy wyświetlacz. Samo wsiadanie do Mazdy MX-5 może nie jest najprostsze. Mamy tutaj jednak fotele umieszczone nisko, a także wysoki próg, ale gdy już siądziemy, to wtedy jest wygodnie. Fotele są kubełkowe, mają też zintegrowany zagłówek, a opcjonalnie mogą to też być fotele sportowe Recaro. Te fotele są też podgrzewane i to podgrzewane trójstopniowo.
Pokażę Wam jeszcze składanie dachu. Dach jest miękki, a samo składanie i rozkładanie jest ręczne i bardzo szybkie. A teraz w drugą stronę. I już. Teraz możemy ruszyć. Tym, co wyróżnia Mazdę MX-5, oczywiście oprócz wyglądu, jest przede wszystkim jej prowadzenie. Auto jest świetnie wyważone, na każdą oś przypada dokładnie 50% masy. Mazda rewelacyjnie też trzyma się w zakrętach. W samochodzie zastosowano z tyłu zawieszenie wielowahaczowe, co podobnie jak u Forda Mondeo, którego pokazywałem Wam ostatnio, sprawia, że komfort jazdy jest jeszcze lepszy. A dodatkowo poprawia go też zastosowanie elektrohydraulicznego wspomagania układu kierowniczego. Spalanie w cyklu mieszanym mieści się w granicach 7-8 litrów na 100 km, co jest lepszym wynikiem od poprzedniej generacji Mazdy MX-5. Zbiornik paliwa ma pojemność 45 litrów. Z przodu zastosowano także wentylowane tarcze hamulcowe. Samochód hamuje naprawdę bardzo dobrze. Oprócz podstawowych systemów takich jak ABS czy kontrola trakcji, w Mazdzie MX-5 zastosowano także systemy monitorowania martwego pola, monitorowania ruchu przy cofaniu, a także ostrzegania o niezamierzonej zmianie pasa ruchu. Przyjemność z jazdy tym autem jest naprawdę bardzo duża i do mnie trafia hasło, którym Mazda reklamowała ten model. Każdy, nawet najdrobniejszy pretekst, żeby przejechać się po raz kolejny tym autem, jest dobry. I to będzie wszystko w tym odcinku. Oczywiście zapraszam Was do odwiedzania naszej strony internetowej Uzywane jak Nowe. Być może kiedyś trafi tam konkurent Mazdy Honda S2000, chociaż jest to rzadkie auto. Zapraszam Was też do odwiedzania naszego Facebooka. Co środę znajdziecie tam auto w specjalnej ofercie. Dziękuję Wam za subskrypcję, proszę o kolejne i do zobaczenia w kolejnym odcinku Uzywane jak Nowe TV.